Koniec października, pogoda nie rozpieszcza, a sezon grzewczy w pełni. Przed nami kilka miesięcy oddychania wątpliwej jakości powietrzem, ale już za 6 lat, zdaniem włodarzy, sytuacja powinna się zmienić, bo wszystko wskazuje na to, że w Raciborzu wprowadzony zostanie całkowity zakaz palenia paliwami stałymi. 28 października zwołano konferencję prasową, podczas której powołana przez Dariusza Polowego Komisja do spraw czystego powietrza przedstawiła swoje rekomendacje dla prezydenta miasta. Mają one na celu poprawienie jakości powietrza w naszym mieście.
Mamy efekt prac wielomiesięcznych, ale prac też takie, które wiązały się z zaproszeniem wielu gości, przeprowadzeniem wielu rozmów, analiz i koniec końców na biurku prezydenta znajdzie się dokument.
Rekomendacja naszej komisji dla prezydenta miasta Racibórz, aby podobnie jak prezydent Majchrowski w Krakowie wystąpił do marszałka województwa śląskiego i do Sejmiku Województwa Śląskiego z uchwałą, z prośbą o uchwalenie uchwały, bo taka jest procedura, że taką uchwałę antysmogową dla wybranego obszaru może przeprowadzić marszałek. To nie są kompetencje Rady Miasta. O to, aby paliwa stałe w Raciborzu funkcjonowały do końca roku 2025.
Członkowie komisji przewidują, że do tego czasu znacząca większość mieszkańców będzie miała możliwość korzystania z ogrzewania gazowego lub podłączenia do miejskiego pecu. Przewidziano także ewentualne utrudnienia i zaproponowano rozwiązania.
Dodatkowe 3 lata na pelet. Pelet też właściwie jest paliwem stałym, ale jest jednak paliwem odnawialnym. Jednak piece na pelet spełniają pewne normy, jest ekodesign, jest piąta klasa i zakładamy, że jeszcze przez 3 lata w tych miejscach, gdzie nie będzie dostępu do sieci, miejskiej sieci ciepłowniczej i do sieci gazowej, że jeszcze przez 3 lata możliwe będzie stosowanie peletu.
Ostatecznie więc do roku 2029 w Raciborzu nie będzie można ogrzewać mieszkań za pomocą paliw stałych. Jedyną możliwością będzie prąd, gaz lub podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Już dziś, planując wymianę źródła ciepła, należy mieć to na uwadze.
Termin na pewno może być trudny, ale uważam, że to da nam szansę na to, żebyśmy byli właśnie nowoczesnym miastem, gdzie jednak ten temat i tak naprawdę nie jako temat, ale jako po prostu Punkt jeden z ważniejszych i w naszej kampanii, i teraz w Polsce, na Śląsku i w Europie jest poruszany, więc uważam, że ten termin jest dla nas jak najbardziej realny.
Ponadto komisja zarekomendowała wprowadzenie programu pomocowego dla osób najuboższych. Na razie jednak należy poczekać na krok prezydenta miasta, który zadeklarował, że jeszcze w tym roku zwróci się do marszałka województwa śląskiego w sprawie podjęcia uchwały antysmogowej dla Raciborza.